Rozważamy wszystkie prostopadłościany A B C D E F G H, w których krawędź B C ma długość cztery oraz suma długości wszystkich krawędzi wychodzących z wierzchołka B jest równa piętnaście. Zobacz rysunek. Niech Px oznacza funkcję pola powierzchni całkowitej tego prostopadłościanu w zależności od długości x krawędzi A B. Wyznacz wzór i dziedzinę funkcji P, oblicz długość x krawędzi A B tego z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowitej jest największe i zapisz obliczenia. Brzmi jak science fiction, wiem, ale najważniejsze jest to, że suma tych wszystkich krawędzi, tych trzech, tej, tej i tej, ma wynosić piętnaście. Tu nazwę sobie h, bo tego nam brakuje. I my wiemy, że piętnaście to jest x plus h plus cztery. Jak czwórkę przerzucę na drugą stronę, to wiemy, że jedenaście to jest x plus h. I to jest dla nas bardzo ważne. Oprócz tego chcą od nas pole powierzchni całkowitej. A my pole możemy policzyć ze wzoru hmm, chwilunia dwa razy A B plus A C plus B C. No i podstawiam to, co tutaj mam. Czyli moje pole to będzie dwa razy cztery x plus cztery h plus x h. Jeżeli to ze sobą wymnożę, to wiem, że moje pole to jest osiem x plus osiem h plus dwa x h. No okej, ale gdzie funkcja? Potrzebne nam są też założenia, bo przecież x, który musimy policzyć, nie może być mniejszy od zera, więc x jest większy od zera. A oprócz tego, jeżeli my chcemy sobie tutaj to wszystko popodstawiać, to ten x musi być mniejszy od jedenastu, bo h nie może nam wyjść zero. Czyli x jest mniejszy od jedenastu. To są dwie kluczowe sprawy tutaj. No i teraz z tego mogę przecież przekształcić, żeby mieć tutaj za chwilkę równanie z jedną niewiadomą. Więc wyznaczam sobie h i wychodzi mi, że h to jest jedenaście minus x. I tą informację tutaj mogę podstawić pod nasze h. Więc zrobię to.
P równa się osiem x to zostaje plus osiem i w nawiasie jedenaście minus x. Dodać dwa x i tutaj znowu będę miała jedenaście minus x. To mogę sobie uprościć. Czyli dalej nasze pole to jest osiem x dodać i wymnażam osiem razy jedenaście, osiem razy minus x. Mam osiemdziesiąt osiem, odjąć osiem x, dodać i teraz mamy dwadzieścia dwa x, bo znowu wymnażam to z tym, to z tym. Więc mamy dwadzieścia dwa x i minus dwa x kwadrat. Teraz upraszczam to, co mamy. Tu nam się pięknie wyzeruje i zacznę zapisywać od yy, x z kwadratem. Czyli mamy minus dwa x kwadrat, dodać dwadzieścia dwa x, dodać osiemdziesiąt osiem. Ok, oczywiście w tym całym liczeniu już dawno zapomniałam, co mam zrobić, więc czytam jeszcze raz. Wyznacz wzór i dziedzinę funkcji P. Ok, mamy. Dziedzinę też mamy, to jest nasze D. Oblicz długość x krawędzi A B tego z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowite jest największe. No to jak oni są od nas największe, tutaj mamy nasze minus dwa, więc ramiona na pewno idą w dół, to my chcemy ten wierzchołek. Tutaj gdzieś, skoro tu są nasze granice, to tu mamy zero i tutaj będzie jedenaście. A my potrzebujemy tą wartość środkową. Potrzebujemy naszego x. Więc liczymy sobie deltę. Chociaż nie, nie potrzebujemy jej, potrzebujemy P. A P ma wzór minus B przez dwa a. Przecież tu mamy A, tu mamy B i tu mamy C. Więc nasze P to będzie minus B, czyli minus dwadzieścia dwa przez dwa razy minus dwa. Minus dwadzieścia dwa przez minus cztery, a to nam daje pięć i pół. Oblicz długość x krawędzi A B tego z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowite jest największe. Zapisz obliczenia. A przecież to nasze P to jest też nasz x. I to jest nasza odpowiedź.